Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Z czym to się czyta. Ja jestem Paulina i dzisiaj przychodzę do Was z prasówką dwóch numerów Czasu Literatury, numeru jeden dziewięć łamane na dwa tysiące dwadzieścia i dwa dziesięć łamane na dwa tysiące dwadzieścia. Najświeższym numerem Czasu Literatury jest ten numer, natomiast ja niestety miałam pewne zaległości, więc przychodzę do Was z oboma. Przede wszystkim na samym początku powiem Wam, że ja miałam do Czasu Literatury specyficzne podejście, ponieważ nie do końca mi się podobał. Natomiast wynikało to przede wszystkim z tego, że ja swego czasu miałam po prostu niestety swego rodzaju obsesję polegającą na tym, że jeżeli już kupuję jakąś gazetę, to musi być to gazeta przeczytana przeze mnie od deski do deski. Natomiast w pewnym momencie na szczęście się to zmieniło i zmieniło się to, słuchajcie, w tym momencie, w którym zaczęłam intensywniej czytać magazyn Przekrój, który, jak wiecie lub nie, jest magazynem bardzo długim, bo posiadającym ponad sto stron. W związku z tym moje podejście musiało się zmienić i w tym momencie właśnie zmieniło się również moje podejście do Czasu Literatury. Zaczęłam tę gazetę czytać w sposób po prostu bardziej rozsądny, wybierając treści, które dla mnie są najbardziej interesujące, treści, które w jakiś sposób do mnie po prostu trafiają. Czas Literatury to jest przede wszystkim magazyn, który skupia w sobie różnego rodzaju prozę i poezję, no przede wszystkim współczesnych autorów, ale również mówi o odrobinkę, można nawet powiedzieć, o filozofii. Czasami wchodzi w kwestie związane z autorami starożytnymi, tak jak tutaj mamy do czynienia z Heraklitem, właśnie a propos filozofii, także bywa bardzo różnie, jeżeli o ten magazyn chodzi. Pierwszą rzeczą, która mnie zdecydowanie w tej części magazynu poruszyła, to jest to proza Ucieczki. Marcin Gaczkowski o Tani Malarczuk i tutaj mamy wstęp tak naprawdę dopiero do autorki, o której się mówi, i mamy prozę, swego rodzaju opowiadanie Żaby w morzu, które no naprawdę bardzo serdecznie Wam polecam. Jest to proza dosyć specyficzna, natomiast na pewno w dużym stopniu, w dużym stopniu poruszająca, także chociażby ze względu właśnie na to opowiadanie polecam Wam do Czasu Literatury zajrzeć. Następnie opowiadanie Narodziny Słonia Krzysztofa Gałaja. Również opowiadanie bardzo ciekawe, opowiadanie tak naprawdę mówiące w pewnym stopniu, może nawet w bardzo dużym stopniu, o samotności, o swego rodzaju niedopasowaniu i o tym, jak całkiem przypadkiem możemy trafić na kogoś, kto może nie przesadzając, no nie zmieni naszego życia, ale w jakiś sposób zmieni na pewno nasz dzień, czy nasz sposób odbioru konkretnego dnia. Następnie mamy tutaj prozę polską Krzysztofa Dąbrowskiego. Mamy tutaj napisane, że jest to pisarz i scenarzysta. Ostatnio wydał Niewinność w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Powiem Wam szczerze, że ja o tym nie słyszałam. Natomiast jeżeli chodzi o opowiadanie, to zdecydowanie jest dosyć ciekawe. To jest takie troszeczkę metafizyczne. Ja szczerze mówiąc odbieram to opowiadanie niedosłownie, tak jak tutaj jest opisywane, że główny bohater widuje po prostu coś w rodzaju duchów. Natomiast bardziej odbieram to w kontekście jakichś traum, czy y, takich duchów, y, można powiedzieć, w aspekcie psychologicznym, które prześladują nas na co dzień. Także właściwie to opowiadanie polecam Wam najmocniej w całej, w całym wydaniu Czasu Literatury. Przede wszystkim ważne, myślę, jest to, że spokojnie możecie nawet ten numer jeszcze kupić na stronie czasopisma, także zdecydowanie Wam polecam. A tutaj słuchajcie, bardzo ciekawy artykuł na temat powiedzmy tego, w jaki sposób kolejne pokolenia odbierały mit o Ledzie i o Zeusie, przez którego Leda została no, oficjalnie uwiedziona. Natomiast mamy tutaj podejście, które pokazuje tą sytuację w sposób całkiem odmienny przez poetę Williama Yeatsa. Jeżeli dobrze czytam jego nazwisko, poprawcie mnie oczywiście, jeżeli powinnam powiedzieć inaczej. On tutaj Zeusa widział przede wszystkim jako oprawcę i też bardzo ciekawy jest ten wiersz, który Yeats napisał. Nagły cios, trzepot wielki, jeszcze skrzydła oba nad dziewczyną, co słania się już płetwy blisko głaszczą uda. Już kark jej schwycił w kleszcze dzioba, trzyma ją pierś bezbronną, swoją piersią ściska. Jakże mogą odepchnąć przerażone palce pyszność pierzastą od ud rozluźnionych, a ciało przyduszone gwałtem w białej walce nic nie czuje prócz bicia serca z jego strony. Ze drgania w lędźwiach zrodzi się ściana pęknięta, dach płonący i wieża, trup Agamemnona. Tak schwytana jej ciało wydane na łup, z krwi bestialskiej w powietrzu spadły na nią pęta. Czy wzięła jego wiedzę z mocą jego łona, nim ją z kleszczy wypuścił obojętny dziób. Bardzo mi się to podejście podoba i dosyć sporo tutaj się jeszcze o tym podejściu pisze. Także to wszystko, słuchajcie, z takich naprawdę najbardziej poruszających mnie rzeczy w tym czasie literatury Numeru pierwszego, łamanego na dziewiątego na dwa tysiące dwudziestego. Natomiast teraz chciałabym Wam pokazać czas literatury aktualny i tutaj powiem Wam szczerze, że znalazłam zdecydowanie więcej treści, które mnie w jakiś sposób poruszyły i zainteresowały. Przede wszystkim, słuchajcie, jest to w dziale tak zwanym Pisarz w pracy. Pisz o tym, na czym się nie znasz, czyli jak skonstruowane są dociekania Auerosa, Jorge Luisa Borgesa. Nie będę Wam tutaj opisywała całego, całego artykułu, natomiast chciałabym Wam przeczytać fragment tego artykułu. Choć w różnych epokach, a w naszej zwłaszcza, wielu pisarzy dla efektu pozowało dla, na naturszczyków, prawda jest taka, że właściwie wszyscy twórcy, którzy na drodze rozwoju beletrystyki postawili kamienie milowe, byli erudytami, ludźmi wszechstronnie i głęboko wykształconymi, dobrze zaznajomionymi z dokonaniami poprzedników i dalece świadomymi własnego warsztatu pisarskiego. Nie jest też jednak tak, że im większa erudycja, jak również inteligencja, tym z automatu lepszy pisarz. Przeciwnie, gigantyczna erudycja bywa czasami paraliżująca. Niekiedy dusi w zalążku wszelkie pomysły własne pisarza przez nieuchronną świadomość powtarzalności. Twórczość artystyczna wszelkiego rodzaju opiera się bowiem na oryginalności, czy chociaż złudzeniu oryginalności. Dlatego łatwiej się pracuje twórcy, który nie wie, że wyważa otwarte na oścież drzwi, niż takiemu, który świetnie zdaje sobie sprawę, że to, co przychodzi mu do głowy, było już wcześniej nieraz eksploatowane. I tutaj absolutnie w żaden sposób się nie wywyższając, natomiast ja z własnego doświadczenia właśnie wiem, że nadmierna wiedza na temat może nawet nie absolutnie całej literatury, ale na przykład nawet głównych nurtów, czy tego, jaka była moda, w jakim czasie, na jakie tematy, bywa czasami faktycznie paraliżująca w kontekście napisania czegoś swojego, zwłaszcza kiedy chcemy po prostu być mimo wszystko, przynajmniej do pewnego stopnia właśnie oryginalni. Niestety. Następnie mamy tutaj w dalszym ciągu w dziale Pisarz w pracy artykuł Anny Nasiłowskiej pod tytułem Dziwny czas. No i tutaj mamy mm, oczywiście kilka wspomnień już na temat pandemii, na temat tego, jak wyglądała sytuacja na rynku książki i jak wygląda w tym momencie, jakie w ogóle są prognozy. To, że wiele właśnie księgarni się zamyka, to, że wiele miejsc przechodzi po prostu naprawdę bardzo trudne chwile, także bardzo interesujący artykuł, chociaż powiem Wam szczerze, że ja osobiście już jestem nieco tematem pandemii zmęczona, dajcie mi znać, czy Wy również. Następnie mamy również Pisarz w pracy okruchy poetyckiej kuchni. Nie będę Wam tutaj dokładnie mówiła, o czym był, o czym był cały artykuł, natomiast chciałabym przeczytać Wam wiersz, który moim zdaniem jest absolutnie piękny.
Najbliżsi nie muszą być stale z nami. Czasem wystarcza świadomość, że jesteśmy po tej samej stronie planety, po tej samej stronie przeciąganej liny. Oddychamy tym samym powietrzem, nawet po drugiej stronie słuchawki. Rymujemy się z sobą niewidzialnie, by było myślom lżej. Tańczyć z ziemią wokół słonecznego traktu do taktu. Dajcie mi znać, czy wiersz Wam się podoba, jeżeli macie ochotę. Posłuchajcie kilka razy po prostu, jak o tym mówię. A propos właśnie, słuchajcie, sięgania do kultury antycznej, w tym numerze mamy Tukidydesa i jego wojnę peloponeską. Z ogromną radością przeczytałam sobie to po raz kolejny, mimo że akurat wybrany temat niestety po raz kolejny zahacza o pandemię i o, no w tym przypadku właśnie pandemię, która miała miejsce w tak zwanej Achai, niestety. Natomiast, no, tak czy siak jest to sięgnięcie do starożytnych, co bardzo lubię. Tutaj mamy naprawdę bardzo interesujący artykuł Literatura i sensacja na temat tego, w jaki sposób traktowana była właśnie literatura sensacyjna, literatura przygodowa dawniej i jak traktowana jest teraz. Bardzo ciekawy artykuł. Ja tutaj już sobie zaznaczyłam właśnie fragmenty a propos Homera, Szekspira, Dostojewskiego i tego, aby nie dewaluować wartości właśnie literatury swego rodzaju sensacyjnej. No natomiast mimo wszystko mowa tutaj jest o wartości tej literatury klasycznej, natomiast w kontekście literatury nowoczesnej, odnośnie właśnie sensacyjnej, jest to ujęte w kontekście po prostu przede wszystkim odpoczynku. Jednak mimo wszystko mało się zdarza pisarzy obecnie, którzy piszą literaturę współczesną, sensacyjną czy przygodową, a mimo wszystko na wysokim poziomie. Myślę, że jednym z ostatnich był po prostu Umberto Eco. Następnie wynaleźć samotność, tożsamość w kosmosie. Powiem Wam tak, ja nie będę tutaj wchodziła w szczegóły. Mamy tutaj informacje o mm, poezji przede wszystkim i o samotności, która, jak wiecie, bardzo mnie interesuje od wielu lat jako zagadnienie literackie i społeczne. Natomiast mamy tutaj kolejny piękny, piękny wiersz, który Wam przeczytam. Ja Ciebie kocham, wyliczę śmiało. Kocham Cię aż do głębi i do szczytów, do krańców, których dusza mknie dotykać. Gdy czuję, że nie patrzą byt ni ideały, kocham do przyziemności cichej, małej każdego dnia. Przy świecach i o świcie, kocham z wolnością, której się oddaje życie. Kocham z czystością, z którą się odrzuca chwałę. Kocham z tą całą siłą, którą niegdyś wkładałam w żale i z dziecięcą wiarą. Kocham miłością, która tak jak świętych zdawałam się utracić i miłości miarą jest każdy oddech, łza i uśmiech. Więcej będę Cię kochać, Boże daj, za życia bramą. Przekład Józefina Piątkowska, czyli autorka tego artykułu. Tutaj mam zaznaczony bardzo ciekawy cytat. Artysta musi znaleźć albo wynaleźć sobie samotność, by pracować, jeśli to w ogóle ma być dobra praca.
I tutaj właśnie o Elizabeth Barrett. Jako tłumaczka greckich dramatów wiedziała, że żadna świątynia nie ustoi, jeśli kolumny nie będą stać w odpowiedniej odległości od siebie. A propos związku Elizabeth Barrett i Roberta Browninga. Także bardzo ciekawy, bardzo ciekawa myśl. Następnie mamy właśnie tożsamość w kosmosie, właśnie Józefiny Piątkowskiej i kolejny pierwszy piękny wiersz w przekładzie Mieczysława Jastruna, tymczasem po, tym razem poety Gerarda de Nervala. Natomiast nie będę Wam tutaj tego wiersza czytała. Mam nadzieję, że po prostu sami do czasu literatury zajrzycie. No i słuchajcie, wydaje mi się, że ostatni temat poruszony właśnie w tym numerze to jest temat dyskusyjnych klubów czytelniczych. I ja z wielkim zainteresowaniem czytałam tutaj wypowiedzi członków dyskusyjnych klubów czytelniczych. Tutaj jest akurat a propos klubów zorganizowanych odnośnie projektu Fundacji Poemat pod hasłem Poczytaj, pomyśl, podyskutuj. I jest to takie miejsce, znaczy jest to taki projekt, który odbywa się w ośmiu krakowskich księgarniach kameralnych. I mamy tutaj wypowiedzi klubowiczów, gdzie mówią o swoich doświadczeniach, mówią o swoim podejściu do klubu, czy czują się bardziej zdenerwowani w momencie, kiedy mają przygotować się, przygotować, no, przeczytać książkę właśnie na klub, czy nie ma to dla nich większego znaczenia, właśnie czy te dyskusje są stymulujące. Ja ze swojej strony bardzo serdecznie Wam polecam zapisanie się do takiego klubu. Ja w tym momencie, znaczy zapisanie to dużo powiedziane, ale branie udziału w takich spotkaniach. Ja biorę udział w spotkaniach w Ursynotece, czyli w Ursynowskiej Bibliotece w Warszawie, ale również założyłam ostatnio własny klub dyskusyjny książki i na najbliższe spotkanie czytamy Szkarłatną Literę. Wcześniej czytaliśmy Wichrowe Wzgórza, także ja Wam serdecznie polecam, to są niesamowicie stymulujące spotkania. Ostatnia rzecz, chciałam Wam tylko tutaj zaznaczyć, że są oczywiście całe działy na temat książek nowych, starych, także naprawdę różnego rodzaju. I są to oczywiście recenzje, natomiast ja recenzje rzadko kiedy czytam, chyba że są to recenzje emocjonalne, po prostu nie mówiące tutaj mm, o książce w sposób <laughs> stonowany, tylko po prostu takie wręcz do nas krzyczące. No i tutaj książka Miry Marcinów, Bez matek, którą gdzieś tam kiedyś niedługo być może albo i nie planuję po prostu przeczytać się z nią, zapoznać. To wszystko z mojej strony na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, za obecność. Dajcie mi koniecznie znać przede wszystkim, czy lubicie czas literatury, a po drugie właśnie jakiego rodzaju artykuły Was zainteresowały w trakcie czytania albo dzisiaj właśnie w trakcie oglądania mojego filmiku. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę miłego dnia i miłego czytania. Cześć!